Cześć kochani, dzień dobry, zapraszam Was na pierwszy kalendarz z kosmetykami w tym roku. Kto spodziewał się tego w maju? No na pewno nie ja. Rituals jak co roku wypuszcza swój zestaw z kosmetykami, właśnie taka letnia edycja limitowana, więc oczywiście otworzę go, znalazłam również na niego kod rabatowy, o tym za chwileczkę wszystko powiem. No i słuchajcie, taki też letni klimat mojego ubioru, a to dlatego, że jak mnie tutaj nie było na YouTubie, to byłam w Azji. Spędziłam tam 2 miesiące, więc możecie zobaczyć mój poprzedni odcinek, w którym opowiadam o mojej przeprowadzce tam, bo totalnie Tajlandia skradła moje serducho. Na tym wyjeździe dużo się pozmieniało, chcę Wam przekazać mnóstwo pozytywnej energii i uśmiechu, więc nie tylko to, ale również moja stylowa, sposób ubierania się zmienił. No i uwielbiam takie wyspiarskie klimaty, jak widzicie też muszeleczka na mojej szyi musi być. No i stwierdziłam, słuchajcie, że skoro mamy lato, to tutaj poszukam w sieciówach też takich ciuchów, więc obserwujcie mnie na Instagramie. Tutaj też również nagram odcinki z mierzeniem ubrań fajnych, przewiewnych, z dobrych materiałów. Tutaj mogę Wam pokazać, jakie fajne kimono na rzutkę znalazłam i jeszcze szorciki są do tego w komplecie, topik też, więc wrzucę Wam linki do tych moich ciuchów, żeby nie było, że tylko kalendarz adwentowy. No i lecimy z otwieraniem, ale się cieszę, że tutaj jestem z powrotem, wiecie co, tęskniłam bardzo. Tak do Was dawno nie gadałam, że zapraszam Was, słuchajcie, na mojego Instagrama, wstawiam tam okienko, zadawajcie pytania i po prostu chyba nagram taki odcinek Q&A. Pytajcie, o co chcecie. Ale przejdźmy sobie do tego zestawu, do tego kalendarza. Jest on dostępny w Sephorze oraz na stronie Rituals i kosztuje 269 zł. Ale polecam Wam go kupić przez internet, ponieważ są wtedy kody rabatowe. Ja znalazłam kod rabatowy, który działa obecnie na stronie Sephory właśnie na ten kalendarz, więc podam Wam i ja zrobiłam sobie tak, że po prostu z odbiorem osobistym w drogerii, no i od razu już go mam dzisiaj, więc zapłaciłam za niego z rabacikiem 228 zł. Jak widzicie, mamy tutaj aż 13 produktów, więc jest to naprawdę bardzo fajny interes, więc średnio wychodzi tutaj 17 zł za sztukę. Można sobie wypróbować kosmetyki, bądź jeżeli lubicie, no to faktycznie to się najbardziej opłaca, żeby kupować produkty z tej marki w zestawach. Zestaw Summer of Joy, oprócz właśnie kosmetyków, tutaj w pudełeczkach zawarte są też przepiękne sentencje. No ale przechodzimy do produktów i jak zwykle przeliczę Wam wartość tych kosmetyków, ile one kosztują i kochani, robię też na moim Vintedzie teraz wyprzedaż. Dodaję mnóstwo ciuchów i kosmetyków, więc jeżeli Was interesuje, to w fajnych cenach GlamPaula 1, tak się tam nazywam. I tutaj mamy pierwszy produkt, jest to zapach do domu, takie perfumy. Niech Was nie zdziwi mała buteleczka, bo powiem szczerze, to jest tak intensywne, że czasami jak pryskam w samochodzie, to trzeba <laughs> okna otwierać, więc zdecydowanie jest to bardzo wydajny produkt. Jeżeli chodzi o pojemność, mamy tutaj 50 ml. Standardowe opakowanie tego produktu to 500 ml, Więc przeliczyłam cenę i za ten produkt wychodzi średnio 12 zł. Bardzo fajnie, ponieważ można przetestować zapach. No i tutaj jest to seria Ritual of Mer, jest to zapach słodkiej pomarańczy oraz drzewa cedrowego. Numer 2, słoneczko, słoneczko, bardzo taki energetyczny jest ten kalendarz. No i w ogóle dajcie mi znać, co myślicie o moich pazurkach. Właśnie co je wykonałam i sobie chyba tak zmanifestowałam. Mówię, kurczę, takie piękne malunki, no szkoda, że nie nagrywam kalendarzy i akurat się pojawił. Oczywiście sama tego nie malowałam, moja uzdolniona Ola to maluje, także jestem naprawdę pełna podziwu. No i kochani, rozruszajmy razem ten kanał. Wiem, że tutaj dawno filmu nie było, więc jeżeli chcecie pomóc mi w jego rozwoju, Was to nic nie kosztuje, ja z tego też nic nie mam. Będzie miło, jeżeli zostawicie kciuka w górę pod filmem i komentarz, na przykład słoneczko, żeby pokazać YouTube'owi, że tutaj jesteście. I kolejny produkt jest to tym razem kosmetyk pełnowymiarowy w pojemności 70 ml. Mamy tutaj krem, maskę do dłoni. No i to jest, powiem Wam, naprawdę bardzo dla mnie przydatne, ponieważ tutaj ta pogoda jakoś, powiem Wam, że tak mi dłonie odmraża, że cały czas muszę smarować i nic mi nie pomaga. Więc mam nadzieję, że będzie fajny. I jest to wersja Sleep na noc Ritual of Jing. Ta emulsja do rąk jest o zapachu drzewa sandałowego oraz lawendy, więc będzie fajna, taka wyciszająca. Jeżeli chodzi o cenę, jest to 49 zł. Oczywiście przyrząd do otwierania kalendarzy jest. Jedziemy z trójeczką. Kto czeka na tegoroczne otwieranie kalendarzy, dajcie mi znać, bo ja już się nie mogę doczekać. Uwielbiam ten maraton. Oczywiście inne filmy też będą. No i zobaczmy, co kryje sobie opakowanie. I tutaj mamy kosmetyk 2 w 1 Sport. Jest to 70 ml taki żel pod prysznic, który również możemy użyć do mycia włosów. Zazwyczaj tego typu kosmetyki kojarzą nam się z męskimi, natomiast jeżeli chodzi o zapach, jak najbardziej jest to uniwersalny. Mamy tutaj kompleks węgla aktywnego oraz mięty. Standardowa pojemność to 200 ml, tutaj mamy mniejszą, ponieważ 70, bardzo fajne do wrzucenia na siłownię. Teraz na siłownię popylam prawie że codziennie, więc przyda się. I tutaj cena to wychodzi około 14 zł. Numer 4. Ciekawi mnie, kochani, czy chcecie, żeby na przykład potwierać teraz jakieś zestawy kosmetyczne? Czy jest coś takiego, co Was bardziej ciekawi, jakieś temaciki, które chcielibyście zobaczyć na kanale? Czy czekacie na kalendarze, a między kalendarzami po prostu chcecie jakieś inne treści, żeby była przerwa? Dajcie znać. O, i tutaj do kompletu, do zestawu, więc bardzo fajnie, mamy antyperspirant. I tutaj pojemność to 50 ml. Jeżeli chodzi o aplikator, no to jest w taki sprayu. Więc jeżeli chodzi o cenę, wychodzi tutaj około 11 zł, właśnie przeliczając z całej pojemności 200 ml, bo tutaj mamy 50 i przechodzimy do piąteczki, no coś innego, ale tutaj już widzę, że od szóstki zaczynają się naprawdę duże, duże opakowania, więc ciekawi mnie, co tu się pojawi. I jeżeli chodzi o kolejny produkt, jest to produkt właśnie taka emulsja w piance Body Mousse, czyli to będzie nawilżacz do ciała. Zazwyczaj właśnie z Rituals są najpopularniejsze ich takie pianeczki, które uwielbiam, ale właśnie pianka mus do ciała nawilżający jest naprawdę fajną alternatywą właśnie na lato, na wiosnę, bo te produkty są lekkie, szybko się wchłaniają. Tutaj mamy znowu tą wersję Ritual of Mer, czyli bardzo taka fajna, soczysta pomarańcza z drzewem cedrowym, 30 ml. Tutaj przeliczając z pełnego opakowania wychodzi około 12 zł za pojemność 30 ml. No i ta pianka przy kontakcie ze skórą zamienia się w olejek. Jakie trzy chciałam powiedzieć? Szósteczka. Tutaj zdecydowanie będzie produkt pełnowymiarowy. Chciałam powiedzieć nawet Mikołajki, ale to nie to. I nawet też nie połowa kalendarza, ponieważ mamy tutaj aż 13. Myślę, że to też jest fajna opcja, żeby sobie właśnie zatrzymać nawet na grudzień te kosmetyki i dorwać to w naprawdę bardzo fajnej cenie. No i tutaj powiem Wam, że ten zestaw różni się tym od tych poprzednich, ponieważ są zupełnie inne produkty, więc warto. Mamy tutaj Ritual of Namaste. Mamy tutaj produkt do mycia twarzy. Jest to delikatna pianka czyszcząca z białym lotosem oraz moringą. Pełnowymiarowe opakowanie 125 ml kosztuje 59 zł. I uwielbiam właśnie takie pianeczki do mycia twarzy. Bardzo, bardzo lubię. I to też jest mega popularne w Azji, a też jak wiecie, no spędziłam tam ostatnio sporo czasu i też mam tam swoje ulubione produkty, więc pianki u nich królują. Czas na siódemkę, a w środku znajduje się mgiełka i to jest właśnie coś, co zabrałam ze sobą w większych ilościach na wyjazd do Tajlandii. Zdecydowanie powiem Wam, że właśnie letnią porą, czy też wiosenną, gdy jest ciepło, gorąco, zdecydowanie uwielbiam mgiełki używać, także świetne są, lekkie, nic się nie dzieje ze skórą, więc nie ma jakichś tam reakcji alergicznych, ale tutaj jest to wersja do spania. Ja tutaj się rozgaduję, rozgaduję, a to jest mgiełka na poduszkę. Jest to właśnie zapach lawendowy oraz tego drzewa, który naprawdę bardzo fajnie uspokaja, działa tak wyciszająco, więc też fajna alternatywa, ale jednak bardziej bym się cieszyła <laughs> z mgiełki do ciała. Opakowanie wydaje się dosyć małe, aczkolwiek jest to produkt bardzo wydajny i też jest sprzedawany w mniejszych opakowaniach, więc przeliczyłam tutaj pojemność 20 ml, wychodzi około 32 zł, więc jeżeli chodzi, słuchajcie, o mgiełki, to dzisiaj Wam też na Instagramie pokazywałam, byłam w Rossmannie, za 33 zł są teraz mgiełki z Guessa. Ten zapach jest moim ulubionym, więc zerknijcie, bo jest naprawdę ich sporo. I przechodzimy teraz do numeru 8. I tak się zastanawiam, gdzie on jest, gdzie on jest, a tutaj Jest na środku i będzie to bransoletka chyba. Właśnie taka wdzięczność z intencją, jak widzicie na mojej łapce to też mnóstwo bransoletek różnych jest, większość z kamieniami, a też na pewno każda jest założona z jakąś konkretną intencją. Więc mamy tutaj dwie sztuki bransoletek, jedną możemy zawiązać dla siebie, a drugą podarować komuś bliskiemu z taką złotą blaszką i logiem Rituals i są one wykonane ręcznie w Indiach. Numer 9, tam niestety ceny nie mogę podać, bo jest niewiadoma, ale myślę, że fajny patent. No i też mamy więcej produktów, więc 14, nie 13 i też o wiele bardziej mi się to podoba niż w tamtym roku, jak była klepsydra. Dziewiątka bardzo ciężka. W środku znajduje się świeczka. Super, te świeczuszki są zawsze urocze. Savage Garden. Opowiem Wam jeszcze o zapachu. Jest to szałwia muszkatołowa i olejek z szałwi muszkatołowej ma działanie stymulujące i regenerujące. I numer 10. Jak tamto opakowanie było ciężkie, bo była świeczka, to tutaj na pewno będzie duży kosmetyk, bo już to właśnie czuję. I tak jest. Mamy tutaj Ritual of Mer, czyli to szczerze Wam powiem, że jest jedna z moich ulubionych serii zapachowych i mamy tutaj krem do ciała w pojemności 100 ml. Jest to połowa pełnowymiarowego opakowania, które jest sprzedawane w słoiczku. Mamy tutaj 100 ml, za które wychodzi około 39 zł. No i zapach to jest słodka pomarańcza oraz drzewo cedrowe. Numer 11 przed nami, a w środku znajduje się pianka, więc tutaj postawili na tą serię Sport. Dosyć dużo tutaj tych produktów jest, 50 ml i takie małe opakowania również można kupić na stronie Rituals i wychodzi za nie około 19 zł. Bardzo fajnie, bo można sobie wypróbować i też uważam, że bardzo fajnie, no bo to jest też kalendarz taki w miarę uniwersalny, że możecie same wykorzystać. Nie ma tutaj męskich produktów, ale jakby, jeżeli chcecie na spółkę z facetem kupić, to jak najbardziej jest tutaj co jemu też podarować. Numer 12, czyli przedostatnie okienko, a w środku mamy perfumki, które też bardzo lubię. Ostatnio zaczęłam właśnie używać z kalendarza jakichś takich różanych i mimo, że jest to małe opakowanie, jak najbardziej można kupić właśnie takie na stronie Rituals jako format podróżny 15 ml za cenę 69 zł. Tutaj jest zapach Soleil d'Or. I jeżeli chodzi o nuty zapachowe, mamy tutaj bergamotkę oraz kwiat lotosu. Właśnie te niebieskie kosmetyki Rituals są o zapachu kwiatu lotosu, co bardzo, bardzo lubię. Fajny, świeży zapach i trzynastka, największy produkt, więc spodziewam się tutaj może tej właśnie pianki, która jest ich takim klasycznym produktem, a może coś innego, zaraz się dowiemy. Jest pianeczka.
Dokładnie tak. No i mój ulubiony zapach, mój ulubiony produkt i właśnie od tego kosmetyku rozpoczęła się moja przygoda z Rituals. Zakupy zrobiłam kiedyś pierwszy raz, pamiętam, na lotnisku. 200 ml. Jest to taki żel pod prysznic w takim olejku zamieniający się w piankę. Nie wiem, ciężko to nazwać. W ogóle dużo firm robi tego typu kosmetyki, ale żaden nie ma takiej formuły i takiej konsystencji jak ten. I tutaj jest to właśnie Ritual of Mer, zapach słodka pomarańcza i drzewo cedrowe. A cena za ten kosmetyk to 39 zł. W ogóle widziałam, że dużo sklepów Rituals, jak mnie nie było tutaj w Polsce, wracam, on się pootwierało nawet we Wrocławiu, jakieś są, kurczę, zdziwiona jestem. I oto są wszystkie produkty, które znalazłam w tym zestawie, w tym kalendarzu. Na stronie jest informacja, że jest on warty 497 zł. Dla przypomnienia zapłaciłam za niego 269 zł, właściwie tyle kosztuje, ale z kodem rabatowym wychodzi za 228 zł, więc odjęłam cenę zakupu od ceny, jaką oni właśnie tutaj przewidują za te wszystkie rzeczy, więc wychodzi nam, że mamy 269 zł w kieszeni. Mi wyszła troszeczkę mniejsza cena, ponieważ nie mogłam doliczyć się trzech produktów, bo po prostu ich nie ma normalnie standardowo w sprzedaży, ale naprawdę uważam, że ciekawy zestaw i jest inny niż w poprzednim roku, więc jest to jak dla mnie spoko, ponieważ nie dublują się te produkty i można przetestować coś nowego.
Także co, kochani, ja lecę szybciutko montować i wstawiać ten film dla Was, bo właśnie dziś kupiłam ten kalendarz, dzisiaj nagrywam na szybko. Zastanawiałam się w ogóle, jaki Wam nagrać film po powrocie, no i po prostu piękny się pojawił kalendarz do nagrywania. Kto obejrzy do końca i ma ochotę zostawić komentarz, zapraszam do napisania kalendarz. Chciałam coś innego, ale jak mi tu wyszło kogo, kalendarz. No i przypominam, że zostawiam link do tego kalendarza, do aktualnego kodu rabatowego oraz do ciuszków, które mam dzisiaj na sobie, do tego fajnego zestawu kompletu. Dziękuję Wam za oglądanie. Jest mi bardzo miło tutaj wrócić na YouTube po takiej przerwie. Stęskniłam się za Wami i nigdzie nie uciekam. Będę z Wami cały czas. Buźka, pa pa!